Przejdźmy do ochrony sieci, bo to chyba będzie taki pierwszy krok w momencie wdrożenia naszego endpointa i ustawienia naszej zapory. Nie będziemy tutaj robić szczegółowych reguł, no z racji tego, że no to jest kwestia też środowiska, to, co chcemy zaimplementować, to chcemy ograniczyć. Natomiast ważna rzecz po włączeniu zapory, ona domyślnie wystartuje dla Endpoint Security. Dla serwerów jest już zapora oczywiście, natomiast nie jest domyślnie włączona, aby nie zablokować sobie pracy serwera, dostępów. Mogłoby to troszkę namieszać. Ważne, żeby zwrócić uwagę na reguły wbudowane. One są niewidoczne do momentu, kiedy nie wejdziemy więcej filtrów, nie wyłączymy tutaj ukrycia naszych reguł. W tym momencie widzimy reguły wbudowane przez producenta. I jest to dość częsty problem po wdrożeniu. Zdarza się tak, że u klienta na starcie przy wdrożeniu wyłączamy zaporę, wdrażamy końcówki, budujemy później reguły i dopiero wtedy uruchamiamy zaporę, poprzez oczywiście politykę, tylko ją wyłączamy. Do tego czasu pracuję dalej na regułach zapory Windowsa, chyba że mam już zestaw wyjątków przygotowany, to wtedy możemy takie reguły od razu wdrażać. Natomiast ważna rzecz, najczęstszy problem po wdrożeniu, uruchamiamy zaporę, nie działa RDP, nie działa SMB, jakiś starszy protokół do drukarek, jeśli tam SMB jest 1 czy 2, może zostać zablokowany. To ważne, żeby po prostu zezwolić na taki ruch, to jest kwestia oczywiście, czy ma zapytać, też może być taka informacja, tutaj końcówka zapyta, czy taki ruch zezwolić, natomiast to bardziej jest dla administratora niż dla użytkownika. Użytkownik nie powinien tutaj decydować, co powinno być zezwolone, a co nie. Prosty protokół, określamy host lokalny, czy to zestawy adresów IP, jeśli mamy takie zestawy strefy zaufania. W strefach zaufania możemy określić nasze adresy wszystkie zaufane, jeśli mamy tutaj sieć jakąś lokalną i tylko ta sieć lokalna i dla niej ma działać ta polityka poza tymi adresacjami. Jeśli ktoś wyjdzie, będzie na przykład w domu, to tutaj w tym momencie zapora nie zadziała. Oczywiście protokół TCP/UDP można dać dowolny, czyli tutaj odblokujemy praktycznie każdy port, natomiast tutaj opieramy się o TCP/UDP i określamy sobie tutaj port 3389, załóżmy dla naszego RDP. I ważna rzecz, reguła zawsze wskakuje na sam dół po jej dodaniu, więc zawsze trzeba pamiętać, może tutaj zmienię jakąś nazwę na RDP załóżmy, żebyśmy mieli ten opis dość czytelny, też warto to opisywać. Jest dowolny ruch dla RDP. Ważne, żeby tym strzałeczką przeskoczyć na samą górę. To działa oczywiście na zasadzie precedensu od góry do dołu, więc ona ma teraz priorytet. Jeśli stacje wpadną w tą politykę, to dostęp do RDP będzie działać. To jest taki prosty przykład oczywiście zbudowania reguły. Można budować dużo, dużo więcej reguł, informacji o ruchu, o tym, co chcemy wyłapywać. Możemy też właśnie te zapytać. Chyba coś nam tutaj konsola. Miejmy nadzieję, że nie mamy znowu przerwy, bo ładuje, ładuje, ładuje. <clears throat>
<clears throat> Karolina, jesteś? Słuchaj nas?
Halo, halo? O, chyba wróciło. Chyba nam wróciło. Prosimy o potwierdzenie, że nas słychać, czy wszystko jest w porządku z komunikacją, bo na chwilkę się konsola jest.
Tak, wszystko jest okej.
Dobra, dobra, super, dzięki. <clears throat> Ochrona przed atakami sieci. Tutaj są reguły już IDS-owe przed różnymi rodzajami ataków. Też mogą wystąpić jakieś niechciane skanowania, oczywiście wyjątki. Przede wszystkim najczęstszy problem atak zatruwania ARPA, gdzie dublują nam się tu gdzieś jakieś duplikaty adresów IP, gdzie mamy jakieś masę maszyn wirtualnych. Oczywiście każdy incydent, każde zdarzenie wymaga osobnej analizy i weryfikacji, czy to nie jest atak. Natomiast jeśli jest to false positive, no to w tym momencie tutaj możemy utworzyć taką regułę wyjątek dla właśnie zdalnych adresów IP. Możemy zrobić znowu tutaj profil dla stref, dla prywatnego, publicznego, nasze strefy zaufania. Nie musimy tutaj skupiać się tylko na jednym konkretnym hoście, ale już dla wszystkich. Jeśli to jest tylko jedna stacja i na niej ten atak się pojawia, to oczywiście warto to zrobić, ograniczać minimalnie tutaj to zaufanie, tak zaczęliśmy dzisiejsze spotkanie, ten Zero Trust, czyli ograniczamy to do jednego hosta, natomiast możemy to do naszej całej podsieci. Trzeba mieć na uwadze, że jeśli mamy adresację naszej organizacji, adresację domową, tą 192.168, no to tutaj ktoś wyjdzie poza naszą sieć do domu, no to może mieć podobną pulę adresów, więc no, dlatego też nie jest zalecane często używanie tych domowych adresacji w naszej organizacji, używanie tutaj rekomendowanych odpowiednich pul adresacji. Ochrona przed atakami brute force, zawsze powinno to być uruchomione. Możemy też oczywiście utworzyć tutaj dodatkowe reguły, czy to dla RDP-a, czy dla innych protokołów. Natomiast tutaj ważne, żeby taką regułę, czy dla SMB dobrze zbudować, określić, ile tych prób takich zapytań może być czasowo <clears throat> dozwolonych, a po ilu wykryciach powinno być ten ruch być blokowany. Także Trzeba pamiętać, żeby tutaj za bardzo nie odblokować tego ruchu, bo środowisko ma nas chronić, środowisko ma weryfikować, a nie my środowisko. Wykrywanie włamań oczywiście jest tutaj domyślnie to uruchomione i sprawdzanie pakietów. Tutaj jest, można jedynie to zwiększyć po prostu ochronę. Jeśli mamy SMB w wersji 3.0, to tutaj włączenie tych wszystkich funkcji nie powinno nic blokować, natomiast jeśli mamy starsze protokoły, często drukarki są dziurawe, oprogramowanie na takich drukarkach raczej rzadko kto aktualizuje, nawet jeśli jest, to i tak producent często szybko te drukarki mają end of life swojego wsparcia, więc trzeba zwracać na to uwagę. Ok, przejdźmy do ochrony z dostępu ze strony internetowej. Może Daniel będzie powiedział o tym bardziej, bo tutaj mieć przygotowane polityki do tego, także oddaję Ci głos.
No to <clears throat> jakby ja też się posłużę ostatnimi jakby tutaj case study od klientów, co też zauważam, jakby część klientów jakby fajnie wszystko ma zabezpieczone u siebie w centrali, tak? No powiedzmy mają firewalla, mają brzeg sieci, tak? Ale też zapominają, zauważyłem, że zapominają o tych osobach, które mają laptopy, tak? Czy jakieś pracownicy mobilni, gdzie pracują na oddziałach. No i wtedy tak powiedzmy w 80% jakby ci użytkownicy nie są chronieni, tak? No i ja tutaj jakby też dla Państwa rekomenduję utworzenie sobie takiego choćby nawet najprostszego web blockera, tak? Czyli użytkownicy mobilni, którzy gdzieś tam pracują w terenie, mało kiedy się powiedzmy łączą po jakimś VPN-em tam do nas dostępów do organizacji, to my możemy sobie przygotować tak naprawdę bardzo prostą regułę, która powiedzmy blokuje nam takich część takich niebezpiecznych kategorii www, gdzie lokalnie w firmie mamy to poblokowane, tak, a użytkownik idący do domu już jakby nie jest pod tą ochroną, więc jakby mogą sobie Państwo tutaj sprawdzić teraz, tak, i u siebie to otworzyć, jakie mam kategorie, tak, poblokowane, tak, oczywiście może materiały dla dorosłych też poblokować. I co jest jeszcze istotne tutaj, tak, ja zawsze przygotowywuję taki zestaw dwóch jeszcze dodatkowych grup adresów URL, tak, gdzie ustawiam sobie wyjątki, tak, czyli wyjątki z kategorii, które zablokowałem, tak, no i też zablokowane konkretne strony, które ja gdzieś uważam, że powinny być zablokowane. Oczywiście możemy też sobie ustawić taki odpowiedni komunikat, tak żeby administrator też wiedział w komunikacji z użytkownikiem, żeby nam użytkownik powiedział, że to na przykład komunikat jest od ESETA, a nie na przykład od jakiegoś naszego firewalla czy tam UTM-a gdzieś na brzegu. Możemy też sobie tutaj wrzucić jakiś obrazeczek, tak? Oczywiście tu musimy podać adres URL-owy.
No i jak wygląda takie budowanie reguł? Tak? Ja mam tutaj proste cztery reguły, tak? Czyli pierwsza reguła, zaraz Państwu pokażę, jak to wygląda. Mam po prostu ostrzeżenie, jeżeli użytkownik wchodzi na stronę naszą netkompleksową, no to będzie miał taki monit ostrzeżenie, tak? I tam musi potwierdzić, jeżeli chce na taką stronę wejść. Dalej mam utworzone wyjątki, tak? Czyli tutaj miałem adresy URL dozwolone, które są odblokowywane. Poniżej mamy już konkretne adresy URL, które są blokowane, tak, dla tych wszystkich użytkowników. No i tutaj już mówimy o blokowaniu na podstawie adresów kategorii. Tak? I jeżeli ja sobie to zaaplikuję, taką politykę i przejdę do naszej stacji, tak, ja sobie tu jeszcze otworzymy, pokażę Państwu na prostym przykładzie, jak to wygląda. No to jakaś niespodzianka się wydarzyła, bo to nie jest ta stacja, dobra. To nie była ta stacja, to był po prostu mój Windows. No i tutaj widzimy, użytkownik dostaje odpowiedni komunikat, tak, możemy sobie, może to kontynuować, tak. Czyli jakby strona się załadowała, tylko jakby na moim środowisku jest, jeszcze dalej jest zablokowane. Dalej dla przykładu możemy wejść na stronę, na jakieś gry online, nie wiem, co się dzieje z internetem. Tak, i ta witryna stron, kategoria stron, gdzie są gry, została zablokowana. I co jest teraz istotne? Jakby też nie wszystkie strony, jakby producent też, niektóre strony nie są widoczne. Dajcie mi chwilę, sobie w odpowiednie miejsce przejdę. I teraz tak, jak namierzyć, jaka strona została zablokowana, tak? Mamy jakby kilka sposobów, które możemy sobie w łatwy sposób to zrobić. Wystarczy sobie przejść tutaj w narzędzia, pliki dziennika i widzimy, możemy sobie ustawić odpowiednią, pofiltrować sobie po kategorii i widzimy, że to są gry. I wtedy na tej podstawie możemy określić, które strony mogą zostać odblokowywane. Możemy też konkretny adres URL sobie z tego pola skopiować i go wkleić do
Ja dodam to, że ESET pokazuje tylko zablokowane strony i rejestruje w dziennikach.
naszego webblockera.
Jeśli byśmy chcieli raport stron wygenerować, to możemy tylko stron, które zostały przez moduł zablokowane użytkownika. Nie możemy po prostu wyłapywać wszystkich stron, na które wchodzi użytkownik i rejestrować. No, by to było zbyt duża liczba logów i tutaj takiej funkcjonalności nie mamy, bo często takie pytanie pada.
I kolejną jeszcze ważną rzeczą, którą ja też Wam rekomenduję sobie ustawić, tu mamy takie coś jak zarządzanie adresami URL. Tak, my mamy taką listę adresów i możemy sobie tutaj zaimportować adresy, które są zablokowane. Tak, ja z mojego miejsca tutaj Wam polecam wejść na odpowiednią stronę zablokowane domeny. Tak, C tutaj wydaje taki listę zablokowanych domen. Tak, no należy sobie je wszystkie skopiować i mogą Państwo je sobie tutaj zaimportować. Tak, czyli klikamy sobie dodaj, wiele wartości i tutaj sobie to wszystko wklejamy. Tak, i wtedy jakby te podejrzane, niebezpieczne witryny z CERT-u będą blokowane. Nie można tego zrobić automatycznie, muszą to Państwo co jakiś czas sobie, muszą Państwo to sobie co jakiś czas aktualizować i blokować te strony. Ewentualnie jeszcze, jeżeli jakieś strony, zaraz też także strony rządowe, bo jeżeli macie włączoną inspekcję stron na poziomie ESET-a, to też jakieś strony rządowe należy sobie tutaj po adresie IP dodać takie wyłączenia, tak, że ta inspekcja nie gryzła się z inspekcją od strony dostawcy. I odnośnie tutaj jeszcze przeglądarek, jest też sama ochrona przeglądarki. Tak? Państwo mogą sobie uruchomić bezpieczną przeglądarkę, dedykowane narzędzie do bankowości, tak, lub do stron rządowych, gdzie mamy jakby wystawioną wirtualną kolejną przeglądarkę, z której ESET korzysta. Także jakieś deszyfrowanie ruchu na poziomie firewalla jest robione w tej przeglądarce, więc przejmowanie jakichś poświadczeń stron www jest dzięki tej przeglądarce uniemożliwione.
Warto to włączać, ponieważ no, przede wszystkim strony rządowe czy banki nie lubią inspekcji. Jeśli mamy wdrożoną w naszych UTM-ach, to najczęściej tworzy się wyjątki, aby te strony nie podlegały inspekcji. No, podmiana certyfikatu powoduje zazwyczaj to, że bank nie dopuszcza tego ruchu i strona nie będzie działać. Także tutaj zwiększenie ochrony przy działach księgowości, gdzie korzystają głównie z kont bankowych, firmowych, warto taką ochronę zwiększyć.
Tu jeszcze widzę pytanie odnośnie tych stron z CERT-u, widziałem, że było. No to jak ja zalecam to tutaj sobie zaimportować do tej listy, tak, zablokowanych adresów. Tutaj no, mogą też Państwo zrobić przez WebBlockera.
Do pliku też się da. Do pliku tam jest import pliku, tak, Daniel tam pokazał zablokowane, Daniel to akurat wkleił, natomiast tam poniżej też jest import pliku.
Jeśli sobie edytujemy, po prawym dolnym rogu powinno być importowanie tam w regule.
I jeszcze jedna rzecz. Jeżeli jesteście dobrymi administratorami, to możecie użytkownikom stworzyć, że w przedziale czasowym konkretne strony, które są 8-16 zablokowana, powiedzmy 17, 7 są odblokowywane i użytkownicy mogą sobie po tych stronach surfować bez problemu. Także takie harmonogramy czasowe przy pomocy www też możemy sobie zrealizować.
Natomiast to mówimy o jakichś kategoriach bezpiecznych stron, jakieś social media na przykład odblokowane po godzinie 16 czy 17, natomiast jeśli mówimy tutaj pewne jakieś proxy i tak dalej, innych stronach, materiałach dla dorosłych niebezpiecznych powinny być cały czas blokowane.